Połaniec. Ni to miasto, ni to wieś. Spokój, senność i siedmiusetletnia historia. Ale diabeł nie zawsze mówił tu dobranoc. Ten niewielki kopiec upamiętnia ważne wydarzenie sprzed stu dziewięćdziesięciu lat, kiedy to naczelnik Kościuszko tu właśnie ogłosił swój słynny uniwersał. Potem przyszły trudne lata zaborów, utrata praw miejskich i dość wątłe zapisy w starannie prowadzonej kronice gminy. Wieś skurczyła się, zmalała do tysiąca dwustu pięćdziesięciu mieszkańców. Przed dziesięciu laty na Połaniec postawili geodeci i energetycy. Rozpoczęła się budowa dużej elektrowni o mocy tysiąca sześciuset megawatów. Z początku kulejąca nabrała wreszcie rozpędu i w tym roku ruszył ostatni z ośmiu turbozespołów. Całość funkcjonuje bez zarzutu, a nowoczesność nie jest tu hasłem bez pokrycia. Szkoda byłoby nie wykorzystać dobrych warunków naturalnych i doświadczeń budowlanych i energetyków. Postanowiono więc jeszcze rozbudować elektrownię. W drugim etapie przybędzie sześć dalszych bloków po dwieście megawatów każdy. A Połaniec, od trzech lat znowu miasto, rośnie jak na drożdżach. Nierówno, bo tak zwanej infrastruktury nie staje, ale kolektor i szkołę zbudowano mądrze, na zapas. Cztery przedszkola już są, a żłobek na ukończeniu. Gdyby jeszcze powstał zakład pracy dla kilkuset żon energetyków, byłoby prawie dobrze.